Siemanko, specjalnie z dedykacją dla Polika. Siemaneczko ziomeczki, siemaneczko ziomeczki, siemaneczko ziomeczki, siemaneczko ziomeczki.
We'll never say goodbye.
Siemaneczko ziomeczki, z tej strony VeronWhite, a to jest Katarzyna.
Katarzyna.
Tak jest. Zapewne kojarzycie tą koleżankę z poprzedniego odcinka Tag, kto ma większe cycki. Film znajdziecie albo tu, albo tu. Pokażę wam się w przyspieszeniu, żebyście mogli sobie obejrzeć, wrócić, zobaczyć. Dzisiaj nagrywamy challenge fasolkowy. Taki, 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 taki fasolkowy. Ale tutaj jest jeden mały myk. Zapewne już dużo osób wie, na czym to polega, no ale Kasia postara się jakoś to przedstawić, dlaczego, co tutaj w tych fasolkach jest nie tak.
Um, bo są dwa smaki, znaczy tak, mamy, fasolki wyglądają tak samo, ale mamy, na przykład jest taki myk, że albo trafi się na na przykład taki niesmaczny smak, albo na coś mega pysznego.
Tutaj przykładem mamy tą fasolkę, tutaj widzicie,
Tak, to jest y, albo pasta do zębów, albo jagódka.
albo jagódka. Zobaczmy, jak to wyjdzie, co będziemy odwijać bawełnę. Przejdźmy. <laughs> Czemu ja tego nie chcę brać do jedzenia? Musimy sobie brać. No to pierwszy będzie albo zgniłe skarpetki, albo tutti frutti. To będzie prawdopodobnie to.
Ten mega kolorowy. To co, kto pierwszy? <laughs>
Co? Ja ci powiem, że te, co są tak bardziej, to one chyba będą dobre.
Naciapane takie?
Ja sobie wezmę ten.
Ale tak z boku. No. <laughs> Dobra.
Nie mogę.
Dobra.
Trzy.
Dwa.
Jeden.
Nie wiem, czy to jest dobre.
Aaaa!
Ja też.
Chociaż?
Nie mam skarpetę.
Ty masz skarpetę? Chociaż ja nie wiem w sumie.
O Boże, to było okropne.
Chociaż nie, bo na początku było takie słodkie.
No, a potem taka... taka...
Mogłem to rozgryźć, ale bałem się, że to będzie niedobre, więc to wyplułem.
Wyplułeś to!
Dobra, to powiedzmy... A, żeśmy jeszcze nie przedstawili takiej małej zasady. Kto zje najwięcej niedobrych, po prostu przegrywa. Powiedzmy, że jest jeden jeden. Następny będzie albo peach, to jest brzoskwinka, albo barf.
Czyli wymiociny.
Wymiociny. To będą te śliczne... Aha.
Nie rób tego, nie rób tego.
Pomarańczowe. Tak.
Też wezmę taki naciapany.
Naciapany mówisz? Teraz spróbuję to rozgryźć. Porządnie.
Dlaczego <laughs> mam pecha?
Eee, chyba... Mm, mm. Eee.
Też miałam wymiociny. Też miałam wymiociny. Czy one wszystkie są niedobre, czy co?
O! O! To było naprawdę niedobre.
O!
O, ba, to, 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 to jest jak te, jak serowe Cheetosy.
No, ej, tak, dokładnie.
To teraz już wiemy, z czego robią serowe Cheetosy.
Z wymiocin. Tum, tum, tum.
Mmm. Albo takie paprykowe lejsy. O man! Dobra.
To nie był najlepszy posiłek w moim życiu.
Następne wybierzemy sobie te bialutkie. To będzie albo baby wipes, to jest...
Czyli pieluszki dziecięce.
Albo coconut. Kokosy.
Coconut. <laughs> Coconut.
Coconut. Coconut. Angielski.
Czy...
Dwa, jeden.
Gryź to. O, mam kokosik.
Kokos!
No, o co chodzi?
To było dobre. W końcu mam coś słodkiego. No, to jest dobre.
<laughs> Nie, to jednak była pielucha. <laughs> Jak taki krem Nivea czy coś.
Serio?
<laughs> To jest najgorsze w tych fasolkach, że jesz, jesz, jesz i nie wiesz, czy to jest dobre, a za chwilę bum!
Mm. Mm.
I, i mega niedobre. I
To było mega. To ile jest? Dwa, dwa? Trzy, dwa dla ciebie.
dla mnie, no, przegrywam.
Uff, dobra, to następny będzie... Mielibyśmy...
Takim dzieckiem mi teraz jedzie.
<laughs> Low clippings to by był, ale nie mamy, bo mamy tylko jedną taką, niestety nie, wi nie wiadomo dlaczego. Ją sobie zostawimy na koniec.
Tak, ten kto przegra.
Ten, kto przegra, będzie miał...
Coś czuję, że to ja.
Będzie miał pierwszeństwo, albo będzie miał nagrodę skosztować albo limonki, albo lukli. Dobra, to weźmy albo pastę do zębów, albo blueberry. Robimy swap? Zamiana. O nie. Uwaga.
Żeś to obmacał.
Trzy, cztery, trzy.
Mam pastę.
Pasta.
Dwie pasty.
Oho! Ale...
No dobra pasta, <laughs> ale pasta.
Ej, oho, ale... Zawsze chciałem skosztować gdzieś pastę, a mama mi zawsze zabraniała. No, dobra.
Przynajmniej umyliśmy zęby po tym. <laughs>
Po tych żygach. No to jest cztery trzy.
Tak, nadal przegrywam.
Co wybieramy następne?
O!
Gluty albo juicy pear.
<laughs>
To będzie gruszka?
Mniam.
Coś, sok?
Tak, soczysta taka gruszka albo gluty.
Gluty. Tak, to są te przepiękne tutaj. Tu. Niedobry słop.
Nie. <laughs>
No, teraz ty pierwsza.
To były... Czekaj, bo ja nie wiem. <laughs> To były gluty.
O fuj. Czekaj, wezmę.
Też będziesz miał gluty.
To jest...
No jakaś zgniła trawa w ogóle.
No.
<laughs> Też masz.
Mmm. Mm. To było niedobre.
<laughs> Frajer.
O.
Ja to zjadłam.
Mm. O.
To chyba twoje było jeszcze gorsze.
O, ale to było bardzo niedobre.
To teraz zgniły ser albo kukurydza.
Wezmę od tej strony, bo od tej strony może będzie dobre. Jest.
Nie będzie.
Nigdy nie jadłem karmelizowanego popcornu, czy kukurydzy.
A. O, ja mam kukurydzę.
Oh no!
Jak, jak ta z kina.
Tak?
Mhm.
Ale to... <clears throat> O!
Nawet za słodka. No, jakbym jadła popcorn.
Mm, czekaj.
<laughs>
<coughs>
To śmierdzi. <laughs>
Ale... To jest ser! <coughs> Ale... No... To jest ser. To jest... Chociaż...
To będzie ser zgniły, tak. O. I to wychodzi na to, że mamy remis.
W końcu. No, to co teraz?
O, no.
Albo psie żarcie, albo czekoladowy pudding.
To powinno być dobre.
No, y, no jak co wolisz, nie?
Zależy co. Ja kiedyś jadłem, powiem wam, psie żarcie, ale w sensie, że kiedyś w... Jak się nazywa to? To psie, psie żarcie, te, tam gdzie się aż uszy trzęsą.
Pedigree jakieś takie.
Tam było w takich niebieskich opakowaniach, gdzie były mięsa takie, co pokazywali, że były miękkie mięsa w suchej karmie. I postanowiłem z bratem sobie zjeść takie coś i powiem wam, że dobre było. Dobra, mniejsza z tym. Albo chocolate pudding, albo psie żarcie. Uwaga. Dobra, to, to powiedzmy, że ja pierwszy zjem.
A to śmierdzi, czujesz?
Mam katar na szczęście.
<laughs> Ja to czuję.
Dobra, to zjem pierwszy. Albo ty pierwszy napadłem. Smakuje jak budyń z zewnątrz.
No. Hmm?
Mm-mm.
Ja mam pudding.
Psie żarcie. To jest psie żarcie, to na bank jest psie żarcie.
No, ej, jakbym psa wąchała. <laughs>
Oh no.
A on pachnie tak bytywy. <laughs>
To było psie żarcie, to w takim razie ja teraz przegrywam. Zostało nam... O. Najgorsze w sumie.
Nie wiem, co gorsze, bo jest albo e, odór skunksa, albo lukrecja. I nie wiem, co bym wolała wybrać.
Dla osób, które nie wiedzą, co to jest lukrecja, lukrecja to jest taka...
<laughs>
Kasia mi powiedziała, sam też nie wiedziałem. Jest to taka roślinka, z której robi się te czarne żelki.
Najgorsze.
No w sumie niektórzy, niektórzy lubią to w sumie, tylko w Niemczech są takie żelki, takie czarne żelki, te takie z Haribo, one są no, takie kable, ja to nazywam z moim bratem kabelki, bo niektóre te żelki były w taki rulonik zawijane, te czarne.
Chociaż niektórzy lubią, ale to są sadyści. No właśnie to są te, to są... No, no.
To były kable do telewizora, według mnie i mojego brata.
To... To, to były kable do telewizora.
A drugi to jest Rotten Egg. To mamy zgnite jajo.
Nie, nie, nie.
No to w porównaniu między właśnie lukrecją a skunksem, to mamy jeszcze Rotten Egg i Butter Popcorn.
Aha, no dobra, te dwa. Czyli maślany popcorn.
No to zacznijmy od tego czarnego. Czarnego, bo podobno Rotten Egg jest najgorszy w sumie z tej całej serii. Dobra, tych czarnych jest w sumie najwięcej.
Najgorzej.
Ech.
Zdrowie.
Zdrowie, póki mama się nie dowie. Czarne, one są...
Ciekawe, jak smakuje <laughs> odór skunksa.
No z góry ja smakuję, czuję tą lukrecję.
Lukrecja.
Kurde, nie, ja muszę mieć, bo inaczej wrobię. Uwaga.
Jak jakieś leki w ogóle takie. Moja, moja babcia tak jakieś leki chyba bierze.
Mamo. Lukrecja.
Czy nie wiem, jak smakują jej leki, ale z lukrecją.
Mhm. Ona jest taka, ale...
To jeszcze raz, aż trafimy.
Ale powiem ci, że tutaj ta lukrecja jest bardziej zjadliwa niż w tych żelkach.
No, dobra jest, dobra.
Tu to smakuje jak taki...
Jak lek jakiś.
Cukierki takie były kiedyś.
Do ssania, nie?
Do ssania cukierki, no.
Weź jeszcze jedno, aż trafimy.
O no.
Dawaj.
Ale mocna ta lukrecja. Ale dobra, nie ma tak źle w sumie.
No i mam skunksa. <laughs>
Lukrecja. Jak smak?
Boże, takie małe.
Chociaż?
Czekaj, mnie Boże, to jem. Boże, to jest okropne. To jest okropne. Boże, niedobrze mi.
Nie, lukrecję miałem też. No. Chociaż? Nie wiem. Wody, please.
Zwymiotuję chyba zaraz, zwymiotuję.
Dobra, to w sumie ja już nie wiem, jaki jest wynik. Postanowimy tak, <laughs> że kto będzie miał złe w ostatecznej rundzie, po prostu przegrywa.
Ale ja przegrałam życie.
Teraz ostatnie. Zbyt dużego wyboru nie ma, bo jak widzicie mamy tylko trzy takie fasolki.
Trzy.
Co go... O, no. Dobra. <laughs> Aż tak źle. Dobra.
Nie polecam.
<clears throat> Lecimy ostatnie.
Nie bierz tego, nie, nie.
No to wybierz pierwsza. Masz pierwszeństwo. Chciałbym to wziąć. To wezmę... O! To wezmę. Takie jaśniejsze. Dobra, lecimy. Nie ma co. Trzy, dwa, jeden.
Mm, mam popcorn.
Mm-mm. Mm-mm.
Ej, nawet ręce mi śmierdzą tym.
Po.
To dzisiaj po obiedzie.
Mm. Ha.
A ty co zrobisz dla fejmu? <laughs>
Oh no! Dobra. <clears throat> To było bardzo niedobre, lol. To w sumie, jakby nie patrząc, przegrałem. Więc za karę, bądź w nagrodę, zjem sobie low clippings, koszoną trawę albo lime, limonkę. Mm.
Trawa.
To jest trawa.
W nagrodę.
Ale jadłem kiedyś trawę, jak byłem mały. To jest trawa, to jest na bank trawa.
I aż czuję, nie?
<laughs> Taka koszona trawa.
Czuję tą trawę. Ale nie polecam, nie róbcie tego w domu.
Aha. To jest koszona trawa, to jest stanowczo koszona trawa. Dobra jest, ej. Nie wiem, czy to nagroda, czy nie, ale dobra była.
Nie zdziwię się, jak spotkam ciebie na mieście, będziesz wpierdalał koszoną trawę.
To było dobre w sumie. Ziomeczki. Skończyły nam się. Znaczy fasolek jest dużo. Dzisiaj nie mam ochoty już próbować żadnej z nich, bo nie chcę trafić na kolejnego zbuka. Ziomeczki, to by było na tyle w tym odcinku i jeżeli wam się odcineczek podobał, to co macie robić?
Łapkujcie, lajkujcie, szerujcie, subskrybujcie i inne ujcie.
Udostępniajcie, róbcie co chcecie, żebyśmy mieli motywację do następnego nagrania z tą oto Kasią. Jeżeli mielibyście jakieś pomysły, które mógłbym nagrać z tą oto tutaj koleżanką, to piszcie, bo na pewno jest dużo challenge'ów takich właśnie.
W granicach rozsądku.
Dokładnie. Jest dużo takich challenge'ów, gdzie można robić parami i na pewno są bardzo fajne, więc piszcie śmiało w komentarzach. My czekamy na jakiekolwiek propozycje. Na dzisiaj to by było na tyle i my się z wami serdecznie żegnamy. Do usłyszenia.
<laughs> Jeszcze raz do usłyszenia.
Do usłyszenia, siemaneczko, yo!
Bye!
Yeah.